Cześć.
Tata Kajetana, cześć.
Tata Kajetana.
Nie będzie łatwo. Badanie W E S kosztuje dziesięć tysięcy złotych. No to nie jest badanie, które ja wezmę sobie z kieszeni, dychę i, i, i zapłacę. Liczne wady dysmorficzne. Dzieci żyją tydzień, dwa, trzy, a nie porównuję go do dzieci, które są zdrowe. Bo w sumie to jest tylko zespół Downa. To jest żaden, to jest tylko zespół Downa.
To jest tylko.
No mówię, no teraz, teraz możemy tak mówić, że to jest tylko zespół Downa, bo już y, ponad trzy lata z Kajetanem jeździmy po różnych turnusach terapeutycznych.
Partnerami kanału są Szkoła Jazdy Fior, profesjonalne przygotowanie do egzaminu na prawo jazdy, terapia holistyczna, dietetyka i medycyna naturalna, gabinety w Dzierżoniowie i w Bielawie.
Bez kartki? <laughs>
Bez. Cześć, witamy na kanale Słówgadka, Marcin Fior. Dzisiaj naszym gościem jest Łukasz Włodarczyk. Cześć.
Tata Kajetana, cześć.
Tata Kajetana. Zanim zaczniemy tą trochę ciężką, jak dla mnie, rozmowę, dla Ciebie też pewnie nie jest taka prosta, to rozluźnijmy trochę atmosferę i pięć pytań tradycyjnych dla tego kanału.
Nie będzie łatwo.
Odpowiadasz krótko i zwięźle.
Tak jest.
Białe czy czarne?
Czarne.
Koszykówka czy piłka nożna?
Od zawsze koszykówka.
Nissan G T R czy Camaro S S?
Camaro.
Piwo, wino czy whisky?
Zależy od imprezy, ale przewaga whisky.
Rambo czy Terminator?
Rambo.
I jakieś przysłowie, książka, stwierdzenie, które dało Ci powera lub zmieniło coś w Twoim życiu lub prowadzi Cię przez całe Twoje życie.
Jako, że jestem już tutaj kolejnym gościem u Ciebie, zdążyłem się przygotować i stwierdzenie, bardziej słowo, które od dłuższego czasu już mi towarzyszy, to jest karma. Że tak nie ta dla naszych pupili, tylko ta, która wraca ze zdwojoną siłą. Ty dasz sobie, ty dasz komuś coś i to do ciebie wróci razy dwa. Dzięki temu właśnie jak te, odkąd teraz mamy tego naszego Kajtka, to widzę, że, że to, co myśmy kiedyś ludziom dawali, to, że myśmy komuś pomagali, to na dzień dzisiejszy do nas wraca z podwojoną siłą. I ta karma nam towarzyszy chyba teraz.
Przez cały czas.
Przez cały czas.
Okej. To zacznijmy od, te, od takiego trochę ciężkiego pytania. Jak dowiedzieliście się, że będziecie mieć nie, niepełnosprawne dziecko, pierwsze myśli pamiętasz?
Przygoda w ogóle z Kajtkiem zaczęła się tak nietypowo, bo Kajetan jest trzecim dzieckiem naszym.
Mhm.
Dwie poprzednie ciąże wzorowe, wszystko ładnie, pięknie, dzieci zdrowe, wszystko ładnie jest. Ciąża Kajetana była wzorowa, wzorowa do porodu, poród był wzorowy.
E, dopiero na drugą dobę po porodzie przyszła mm, pani pediatra, która się zmieniła i stwierdziła mojej żonie, powiedziała, podpowiedziała jej, że zauważyła u, nie, u dziecka e, liczne wady dysmorficzne. I wyszła po prostu z sali. Rzuciła takie hasło, a że to były, były czasy kowida, ja nie mogłem być przy porodzie, nie było mnie, oczywiście tylko na telefonie. E, żona sama w sali z młodym i przyszła pani, mówi, że widzi u tego dziecka wady dysmorficzne i będziemy musieli coś z tym zrobić. I wyszła. No to Magda pierwsze co, e, telefon, Google, wady dysmorficzne, co jest grane, co to, co w ogóle, co to znaczy?
Co to, to znaczy?
No mówię, dla nas to jest nowość, nie? I pierwsza w ogóle wiadomość, jaka wychodzi na Google, to jest najgorsze, co można zrobić, że odpalasz internet i szukasz, nie? Gdzie generalnie tych informacji jest multum, to pierwsza wiadomość, jaka była, to w ogóle yy, od razu łzy w oczach, dzieci żyją tydzień, dwa, trzy, przeżywają. Pierwsze informacje internetowe, nie?
Są zawsze najgorsze.
Tak, to jest od razu najgorzej taki strzał i wiesz, najgorsze było to, że ta pani wyszła, że ta pani nie została, nie przekazała, co może być problemem, co, co widzi, co ewentualnie z tym dzieckiem może być, tylko wady dysmorficzne, ciach.
Tylko sucha, sucha informacja i...
Tak, tak. I Magda siedzi sama w sali z dzieckiem, nie ma nikogo i czyta wiadomości, że może to dziecko żyć, wiesz, tydzień, dwa, trzy, dzwoni do mnie, mówi, że ty możesz go na przykład nawet nie zobaczyć, nie? I to był taki strzał straszny, że mówię, ta służba zdrowia nas w tym momencie już rozbroiła, nie? No ale powoli z każdym dniem gdzieś tam do przodu, do przodu, do przodu, aż trafiliśmy do genetyka, który zrobił nam, zrobiliśmy badania genetyczne pod kątem właśnie tej wady, którą on tam ma, no i wyszło, że jest zespół Downa u Kajetana i, i wtedy chyba z nas tak zeszło to wszystko, bo w sumie to jest tylko zespół Downa, to jest żaden, to jest tylko zespół Downa.
Mhm. To jest tylko.
No mówię, no teraz, teraz możemy tak mówić, że to jest tylko zespół Downa, bo już y, ponad trzy lata z Kajetanem jeździmy po różnych turnusach terapeutycznych Downa. Kajtek jest generalnie zdrowy, gdzieś tam serducho, żołądek, bioderka, tamte nogi, wszystko jest, wszystko jest dobrze. No, idzie w dobrym kierunku, że może będzie lada dzień, lada miesiąc, może za rok będzie chodził, ale, ale wszyscy mówią, że będzie chodził. To jest dla nas też taki priorytet, który musimy uruchomić, no bo dzieciak rośnie, my go cały czas na rękach, też mamy swoje jakieś tam zdrowie i trochę nas to kosztuje, nie?
Mhm.
Ale no mówię, idziemy do przodu, nie?
Okej, wspomniałeś o służbie zdrowia. Pociągnijmy ten temat troszkę dalej. Czy mm, rodzice osób niepełnosprawnych, dzieci przede wszystkim niepełnosprawnych, mogą liczyć na jakąkolwiek pomoc od strony naszego N F Z-u?
Wszystko zależy, czego oczekujemy i co byśmy chcieli. Ja mówię, tą, tą rozmowę tak przeprowadzimy trochę na, na, na tle naszego Kajetana, bo my z tej strony widzimy to, jak to wygląda.
Mhm.
I generalnie Kajtek jak się urodził, to myśmy szukali od razu informacji w internecie, gdzie możemy znaleźć jakiegoś specjalistę, który najbardziej nam będzie mógł podpowiadać, prowadzić tą naszą chorobę, żeby jak najlepiej było dla młodego.
Mhm.
I tak jak każde dziecko w Polsce ma jakiegoś tam pediatrę w swojej przychodni, tak my też musieliśmy mieć, no i zapisaliśmy się do, tam do jednej przychodni, gdzie już w tej przychodni zameldowaliśmy, że mamy swojego lekarza prowadzącego w Poznaniu, do którego my z każdą pierdołą telefon, wsiadamy w auto i jedziemy do Poznania.
Aha.
I tam był nasz główny taki pediatra, który nas prowadził.
Ale go do...
To nie był z służby zdrowia, to znaczy to nie był z N F Z-u, tylko to było wszystko pry, pry, prywatne wizyty, ale znaleziony taki człowiek, który wiedzieliśmy, że będzie prowadził go pod względem tej choroby, a nie, nie, nie będzie go porównywał ze zdrowymi dziećmi, bo już później jak Kajtek dorastał, to właśnie ten pediatra, którego mieliśmy tutaj na miejscu, wszystkie te siatki centylowe, wszystkie porównania, wszystkie wzrosty, wagi, wszystko przyrównywał do, do zdrowych dzieci.
Aha. Rozumiem. Mhm. Mhm.
I jakby mógł, to byśmy co miesiąc, co dwa, co trzy lądowali w szpitalu, bo Kajtek nie ma tego, bo Kajtek jest taki, bo Kajtek jest to, to, tamto, a my w sumie z nim nigdy w szpitalu nie wylądowaliśmy, nie?
Aha. Bo, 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 bo tego nie ma, nie ma, nie ma.
I ten pediatra właśnie z Poznania prowadził nas pod takim kątem, że mówi nie, to jak nam tu mówili antybiotyk, my telefon, czy na pewno mówił nie, zróbcie to tak i będzie dobrze. I na drugi dzień, trzeci już było dobrze. Nie było żadnych antybiotyków, nie było szpitali, nie było nic. I tak jest do dnia dzisiejszego.
Czyli jedną?
Kajtek nie jest e, leczony tu, znaczy leczony, no nie jest prowadzony, powiedzmy, ma swojego pediatrę tutaj, jak jest coś nagłego, wiadomo, no to lecimy, nie będziemy od razu tam na Poznań, ale jeżeli z czegoś szukamy, to mamy swojego pediatrę w Poznaniu, któremu sto procent ufamy i naprawdę nas prowadzi tak, jakbyśmy chcieli i widzimy, że jest dobrze, nie?
Czyli pierwsza taka podstawowa rzecz, znaleźć pediatrę pro, prowadzącego.
Znaleźć osobę, która będzie wiedziała w, na danym etapie, co z tym dzieckiem robić, jak to dziecko może względem rówieśników, też z zespołem Downa na, na przykładzie Kajetana, jak on się rozwija, a nie porównuje go do dzieci, które są zdrowe.
Mhm.
I no taka, taka, taka przygoda. No mówię, tu jakbyśmy byli, nie mieli tego lekarza z Poznania i byśmy byli pod tym, którego mieliśmy, zmieniliśmy w międzyczasie, bo też tam przygody były inne, ale zmieniliśmy pediatrę, to Kajetan przynajmniej raz w miesiącu miałby podawane jakieś antybiotyki, bo, bo było coś nie tak, bo było coś nie tak.
No tak, bo to tra tradycyjne leczenie u, no, u nas w Polsce a, a, antybiotykami.
I to takie szukanie, tak jest. Tak jest. A wiadomo, że to dla dzieci nie jest w ogóle dobre.
Nie, to jest katastrofa, nie?
Katastrofa.
Bo przecież całą florę bakteryjną, wszystko się niszczy tymi antybiotykami, a potem te dzieciaki w dorosłym życiu mają taki problem i o skąd?
Jak już się dziecko... Tak. No skąd? No właśnie z tego, że jest organizm z tym rozwalony.
Jak od pierwszego czy drugiego roku życia już walą antybiotyki, to czego my oczekujemy, nie?
Tak jest.
Potem.
Dlatego myśmy, mówię, szukali pomocy gdzieś, gdzie będziemy wiedzieli i to też była informacja znaleziona w internecie z polecenia, opinie, to wszystko szło, wiadomo, jedno z drugim się wiązało, że w końcu trafiliśmy i to też nie było tak łatwo, że wzięliśmy telefon, zadzwoniliśmy, odebrali, tak przyjeżdżajcie.
Mhm.
Nie, to jest, do takich ludzi to trzeba wejść, jak cię nie wpuszczą drzwiami, to wchodzisz oknem i myśmy tak zrobili, że naprawdę wsiedliśmy w auto, pojechali, nie, nie było miejsc, nie było ten, wsiedliśmy w auto z kajtkiem, pojechaliśmy, wiedzieliśmy, że jest otwarte i po prostu dzień dobry, my przyjechaliśmy, my chcemy.
Czyli...
I chyba przez to, że widzieli, że nam tak zależy, to trafiliśmy do tej właśnie osoby, do tej pani.
Dobra, a skąd, skąd czerpać tą siłę i determinację? Bo pewnie nie, nie raz, nie dwa, nie pięćdziesiąt pięć <laughs> miałeś chwilę zwątpienia.
Największego powera dają nam ludzie. I to jest święta prawda, bo my naprawdę nieraz pokładaliśmy się już, ja mówię, nie starczy, niech on po prostu idzie swoim tempem, rozwija się tak, jak, jak ma się rozwijać, tak, tak niech się rozwija i tyle. Ale ludzie przez to, że mówię, no mamy gdzieś tam jakieś te zbiórki, to coś tam tego i, i piszą do nas wiadomości prywatne, że to jest dobrze, że robicie to dobrze, że to tak, to nas tak podbudowuje i to nam pokazuje, że idziemy w tym no, dobrym kierunku. No. Mówię, moglibyśmy, moglibyśmy się zamknąć w domu i go po prostu nie pokazywać. No, będzie nasz, nasz ten, pójść z nim na spacer i tyle, nie? Ale to nie o to chodzi. To on, on też musi żyć w tym takim świecie, w którym my żyjemy. Nie możemy go zamknąć całkowicie, bo gdzieś kiedyś powiedzmy też braknie rodziców, czy tam te, i on będzie musiał funkcjonować. I dlatego trzeba go w ten świat wprowadzać. I wydajecie takiego kopa do działania.
Super.
No.
A jak sądzisz, bo zawsze mnie interesuje też ta dru- druga strona medalu, bo są ludzie, którzy dają kopa, dają power, wspomagają was, ale pe- pewnie są też ludzie, którzy mu mówią, a nie wiem, tu ze zbiórki ma i jedzie na wakacje, tak? Tu ma coś tam i to ja, ja, ja dałem dla dzieciaka, a on wy-, wykorzystuje pewnie te pieniądze tak i tak.
To są...
No bo takie głosy też są.
Znaczy, nigdy w życiu yy, nie usłyszałem, nie usłyszeliśmy w twarz od nikogo, że wy coś zrobiliście tak i gdzieś te pieniądze poszły bokiem. Każdy pieniądz, który gdzieś tam ktoś wpłaca na Kajtka, idzie na zrzutkę, czy idzie na fundację i te pieniądze z tych zrzutek, z tych fundacji są przeznaczane na konkretny cel, na wyjazd, na turnus. Wiadomo, że no gdzieś tam y, jakiś lekarz wypada Kajetanowi, czy jak na przykład jak się, zaraz jak się urodzi, jak robiliśmy badanie, no to badanie W S kosztuje dziesięć tysięcy złotych. No to nie jest badanie, które ja wezmę sobie z kieszeni dychę i, i, i zapłacę, tylko ta zrzutka też nam pomogła między innymi też opłacić te wszystkie badania, poprowadzić to. Ten pierwszy rok był przekosmiczny. No mówię, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście złotych faktury z pierwszego roku życia Kajetana. Na jego diagnozy, na jego wyjazdy, na jego rehabilitację, na jego leczenie i to wszystko. To jest moim zdaniem no, kwota nie dla normalnego Kowalskiego.
Dla, dla zwykłego Kowalskiego jest to nieprzeciętna kwota.
Tak. I dlatego jak to, co mówisz, jak ktoś mi teraz powie, że ja te pieniądze gdzieś tam wywalam, no niech przyjdzie, niech zobaczy, jak to jest i gdzie, gdzie te pieniądze lądują. No to jest wszystko do, do pokazania, do udowodnienia. A z drugiej strony najwięcej tego właśnie gadania to dają, gadają, mówią ludzie, którzy nie wyciągają, nie wyciągają ręki do nas.
Nic nie dają. <laughs>
No, to są ludzie, ci, co chcą nam pomóc, to nawet y, mówią, słuchaj, to idź zrób sobie za to, to wpłacają jakąś tam, jakieś tam pieniądze na zrzutkę, idź zrób sobie to za te pieniądze, czy cokolwiek, czy, czy na przykład spotykają gdzieś tam, czy, czy coś, dają do ręki jakąś gotówkę, mówi, to, to nie musisz tam, idźcie, zróbcie sobie to, czy tamto. No. Są tacy ludzie, że nie musimy na pewno brać kajtka stricte pieniędzy, żeby, żeby funkcjonować, bawić się i na takiej zasadzie. A jeżeli ktoś tak uważa, niech siądzie na naszym miejscu, niech zobaczy, jak to jest. I ciężki temat, ale naprawdę no, <clears throat> po trzech latach, trzech i pół już trochę z nas to zeszło. Początki były straszne, bo to, to ludzie, wiadomo, no gdzieś, gdzieś to dusili i mówili to, a po trzech i pół roku ja, już mi się wydaje, że po prostu trzeba odpuścić, trzeba żyć, trzeba, trzeba, trzeba funkcjonować normalnie.
Mhm.
Kto ma coś powiedzieć, to i tak powie, a kto ma ci, tak, a kto ma ci pomóc, to ci pomoże i, i nawet nie będzie oklasków potrzebował ani nic takiego, czy zrobi wpłaty na, na zrzutki, czy ze wszystko robią anonimowo, nie potrzebują brawa.
Po prostu się nie przejmować tym, nie? Niech to jakoś leci. Mhm. Dokładnie.
A ci, co, co, co chcą gadać, to będą gadać i, i tego nie zmienimy.
A, a karma wraca.
A karma wraca. A to słowo właśnie, to mówię, myśmy, jak nie było Kajetana, i dalej tak robimy. Czy to przez jakieś maratony zumbowe, czy przez jakieś wyjazdy na jakieś zajęcia, gdzie, gdzie, gdzie jest poprzez wpłacenie cegiełki, idzie się na jakieś tam zajęcia, pomagasz komuś.
Mhm.
Myśmy od zawsze z Magdą jeździli, pomagali. Raz, że korzystaliśmy z tego, no bo to było też, też dla ludzi, dla nas jakaś tam zabawa, forma zabawy, ale przez to też jechaliśmy, żeby pomagać, żeby wspomóc, żeby coś tego. I teraz generalnie jak myśmy zawsze stali pod sceną, tak teraz my musimy stać na scenie, a ludzie ci pod sceną są dla nas, nie? Jesteśmy po tej drugiej stronie ściany, no i
Super, słuchaj, a takie teraz mi przyszło pytanie do głowy, jak ty ze swoją żoną dbacie o, o, o siebie, bo, bo o Kajetana dbacie na pewno zajebiście, ale o, o siebie?
my mamy takie szczęście w nieszczęściu, tak,
Bo, bo, bo wy jesteście ważni, tak? No bo bez was ta opieka nad Kajetanem by jej nie było.
by jej nie było. Yy, jesteśmy w tej komfortowej sytuacji, że mamy babcię, instytucję babcię.
I Złote Kobiety, Kajtek co weekend praktycznie trafia do babci ze starszym rodzeństwem. My weekendy mamy z Magdą takie do wychillowania dla siebie, żeby się sobą zająć, ewentualnie podciągnąć sprawy, które w tygodniu nie byliśmy w stanie gdzieś tam tego pozałatwiać.
Super sprawa. Mhm.
Nie narzekamy na, na brak czasu dla siebie, tak ci powiem. Wiadomo, cały tydzień jesteśmy, żyjemy w pędzie, są dzieciaki, są zajęcia, jest szkoła, jest to tamto, ale przychodzi weekend i dziękujemy tam na górze, że dopóki jest babcia, to robią dla nas taką robotę, że naprawdę i dwieście lat niech żyją.
To jest piękna sprawa. Super. Oby, oby, oby.
Złote kobiety, tak jest.
A uprawiasz jakiś sport? Masz czas na swoje hobby jakieś? No, masz swoje hobby?
Wiesz co? Dużo sportu, dużo sportu, nie, dużo sportu, czy dużo sportu.
Oprócz kajtka.
No kiedyś wiadomo, ta koszykówka gdzieś tam była. Dużo, dużo grałem i to no, by, było tego grania. Tak jak zresztą z twojej strony też tam gdzieś pogrywałeś, jeszcze grasz.
Mhm.
I ja już tam, że tak powiem, usiadłem na tyłku. Yy, hobby. Dwa tygodnie przed porodem, zanim się urodził Kajtek, bo wiadomo, no mówię, dowiedzieliśmy się o całym tym problemie zaraz po porodzie. Dwa tygodnie przed porodem kupiłem sobie samochód. Chciałem spełnić swoje marzenie. Kupiłem sobie auto. Mówię, odbuduję, będzie fajnie, będzie to tamto. No i, i, i to moje marzenie po miesiącu czasu, jak Kajtek się urodził, po miesiącu czasu poszło po prostu do, do nowego właściciela, nie? I to... Czy są marzenia? No są. Gdzieś tam zawsze sobie mówię, że, że i tak kupię, i tak będzie i gdzieś tam coś zawsze, zawsze gdzieś tam zrobię, żeby to auto było, które, o którym mi się marzy, o którym bym chciał. I, i tych marzeń chyba nikt mi nie zabierze. No. To jest dlatego. A jeżeli chodzi o sport, <laughs> jak co mam ci powiedzieć? No gdzieś tam przy, przy, przy jakichś turniejach, przy czymś człowiek pójdzie, porusza się, porzuca coś tego, ale tak, żeby stricte wychodzić z domu i się... Nie, nie ma czasu. No.
Nie ma czasu.
Ja wychodzę... Moja żona jest na... pracuje na całym etacie.
Mhm.
Na Kajetana jesteśmy na tym opiekuńczym zasiłku rehabilitacyjnym, coś takiego z tytułu rezygnacji z pracy, jak to w Polsce bywa.
Mhm.
Teraz ma się to zmienić, czy już się zmieniło, ale nie, w związku z tym, że nie podejmuję pracy, dostaję jakieś tam pieniądze na Kajetana. Jak podejmę pracę, to mi te pieniądze zabierają. W takim chorym kraju trochę żyjemy, ale tak to wygląda.
Mhm.
No ale jak ja bym miał żyć tylko na pensji żony i na tych pieniądzach od, od państwa, to co tam te grosze dają.
A ja, jakie to, to są rzędu pieniądze?
Na mnie i na Kajetana jest dwa tysiące czterysta złotych na dzień dzisiejszy. Z tego mamy zrobić, utrzymać siebie, zrobić rehabilitację, zrobić wszystko. No to są pieniądze takie, do tego żona zarobi coś tam, mamy dwójkę starszych dzieci, także to jest, nie ma możliwości pociągnięcia tematu.
To nawet na wy, wyżywienie całej rodziny jest mało dzisiaj.
Dlatego tak, jest problem. Dlatego ja gdzieś tam, może nie powinienem nawet o tym mówić, ale wychodzę rano i wracam wieczorem.
Dostaję pieniądze z tytułu rezygnacji z pracy, ale ta praca gdzieś tam bokami idzie, ciągnę to, muszę to ciągnąć, no bo nie ma innej możliwości, nie?
Nie, nie, nie ma opcji, dokładnie.
No i tak, tak ciągniemy ten wózek powoli do przodu.
Czyli, czyli jesteście po prostu całą taką dobrze naoliwioną machiną, która działa razem, wspólnie i tak jak powiedziałeś, karma, którą dawa, da, dawaliście kiedyś, teraz, teraz wraca i, i, i niech ona trwa jak najdłużej, niech babcie <laughs> żyją jak najdłużej i,
Dobrze to ująłeś. Tak jest. Teraz wraca do nas. Jak najdłużej, tak jest. Instytucja babcia to jest najwspanialsza rzecz na świecie.
i żeby wam też zdrowie dopisywało, tak, bo, bo tak, tak jak mówię, najpierw trzeba zadbać o siebie, bo, bo bez was to słabo.
A był moment, a był moment taki w zeszłym roku, gdzie yy, znikąd gdzieś tam coś się pojawiło tutaj na szyi. Pierwsza, pierwszy kontakt do lekarza, lekarz od razu mówi, że nowotwór. Ścina z nóg, wiesz, lekarz, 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 lekarz pierwszego kontaktu dotyka, dotyka ci i ci, i ci mówi, że masz raka, nie?
To jest, to jest po prostu, to jest jakaś taka katastrofa i
Ja mówię, kurde, no panie, no przecież nie jest pan, nie jest pan znachorem, nie?
w ogóle o co chodzi, nie?
Mówię, jak nie ma takiej możliwości, nie?
A, a to zwykłe węzły chłonne.
A no się później okazało, że miałem taką większą torbiel na szyi, którą tam gdzieś w Zgorzelcu wycięli i wszystko jest czysto, jest dobrze, ale, ale mieliśmy ponad pół roku wycięte z życia, siedzieliśmy jak na szpilkach.
I już, już okej.
Magda płakała, ja to wiadomo, gdzieś tam dusiłem w sobie, ale Magda płakała, bo mówi, jak ty teraz zostawisz mnie z dzieckiem, to tamto, w ogóle jak nie ma takiej możliwości, ja nie, nie pociągnę tego, nie?
To są po, po prostu lekarze, lekarze czasami chyba nie zdają sobie sprawy z, z wagi swoich słów, bo
No. Służba zdrowia, tak, tak, są moim zdaniem nie, niedokształceni pod... Yy, powinni przechodzić jakieś szkolenia przekazywania wiedzy.
tak, a aktualizowania sw- swojej wiedzy, bo ta ich wiedza jest y, przestarzała i też niektórym lekarzom, powiedzmy sobie wprost, nie chce się uczyć już, bo mu dobrze, on sobie siedzi, przyjdzie piętnasty pacjent, wypisze mu to samo i spoko.
Tak, tak jest. Lekarz...
Ale żeby jakaś diagnostyka czy dogłębsze, dogłębsze sprawdzenie tej choroby, to, to takiego czegoś nie ma.
Wystarczyłoby powiedzieć, nie wiem co to jest, musimy sprawdzić.
Dokładnie, wszystko. I ty masz czystą głowę, sprawdzacie, a nie walić od razu z góry.
I ja, tak. A on mi na dzień dobry podciął, podciął nogi. Wracasz do domu i mówisz żonie, że powiedział ci coś takiego i co? No wariactwo, no ale to mówię, no.
To nie, nie do pomyślenia.
Dobrze, że jesteśmy y, młodzi, jesteśmy naładowani energią i żyjemy na taki, takim, w takim pędzie, no bo tak, nie wiem, jakbyś mówił, jakbyśmy mieli za dużo czasu, to byśmy znowu zaczęli myśleć, rozmyślać, jak coś jest, coś źle się dzieje. Ale tak jak żyjemy szybko, to nie mamy czasu na to, żeby myśleć, że, że jednak jakaś choroba cię dopadła, że jakieś coś tam. Trzeba, trzeba...
No i super.
Na dzień dzisiejszy, mówię, jest nasz rodzynek, którym żyjemy, którego napędzamy, jeździmy z nim, mówię, na te turnusy.
Czyli trzeba działać, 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 a, a nie zajmować się pierdołami.
Trzeba walczyć, tak jest. Tak jest.
E, Na, na dole podlinkujemy oczywiście zbiórkę dla Kajtka. Jeżeli miałby ktoś chęci, zapraszamy. Wspomóc zawsze warto, a karma na pewno wróci. Dzięki.
Dzięki śliczne.
Cześć! Jeżeli podobają Wam się treści na moim kanale, zapraszam. Naciśnij dzwoneczek, zasubskrybuj, napisz komentarz, z jakimi ludźmi chciałbyś, żebym przeprowadził wywiad i lecimy z tematem.